Witajcie! Często słyszymy o kosmosie, a także o jego niekończących się przestrzeniach i tajemnicach, które kryją się w tamtejszych mrocznych głębinach. W rzeczywistości przez tysiąclecia historii ludzkości nie byliśmy nawet w stanie rozwiązać wszystkich tajemnic naszej rodzimej planety. Sam tylko światowy ocean zbadano zaledwie w pięciu procentach i to stało się kiedyś głównym powodem powstania teorii o istnieniu zatopionego miasta Atlantyda, w którym rzekomo żyła dawniej starożytna i niezwykle rozwinięta cywilizacja ludzka. Od dziesięcioleci temat ten pojawiał się w różnych filmach, grach i książkach, ale czy jest w nim choćby ziarno prawdy? Czy też Atlantyda to zwykła legenda? Zastanówmy się nad tym razem, przechodząc od razu do historii Atlantydy. Legendy o Atlantydzie pojawiały się już w licznych dziełach Platona. Zapewne słyszeliście o tym starożytnym greckim filozofie. W rzeczywistości lubił on nie tylko rozmawiać o życiu, ale interesował się także fizyką, politologią i podróżami. Trafiając do wyższych sfer, Platon czerpał wiele z historii swoich rozmówców i to właśnie w ten sposób, z jego dzieł, świat po raz pierwszy dowiedział się o Atlantydzie. Opisał tę tajemniczą wyspę bardzo szczegółowo. Według filozofa obszar wyspy był większy niż Libia, a Atlantyda nie miała sobie równych pod względem rozwoju gospodarczego i kulturalnego. Platon wskazywał, że stolica państwa znajdowała się na wyspie, na równinnym obszarze, na którym wznosiła się jednak niewielka góra. Pomijając całą mitologię, która była nieodłączną częścią dzieł starożytnych greckich filozofów, współcześni naukowcy uzyskali w ten sposób wiele informacji na temat nieznanej im wcześniej cywilizacji. Ale przez wiele stuleci nie byli w stanie znaleźć śladu istnienia żadnego ludu, który przed Grekami miałby żyć na terytorium współczesnej Grecji. Wszystko można było przypisać zwykłemu upiększaniu prawdy, charakterystycznemu dla ówczesnych twórców. Gdyby nie jedno ale. W tysiąc dziewięćsetnym roku Anglik Arthur Evans rozpoczął wykopaliska archeologiczne na położonej niedaleko Grecji Krecie. Na północy wyspy, w pobliżu miasta Knossos, niedaleko góry Juktas, odkopał pozostałości ogromnego pałacu należącego do nieznanej dotąd kultury. Znalezisko miało dwa lub trzy piętra, nie licząc piwnic, w których mieściły się lochy, warsztaty, magazyny żywności i broni. Reprezentacyjna część budynku składała się z dużej i małej sali tronowej oraz pomieszczeń do odprawiania kultu. W środku natrafiono na ponad dwa tysiące glinianych tabliczek z różnymi napisami. Bogate dekoracje niektórych pomieszczeń, ogromna ilość przedmiotów wykonanych z metali szlachetnych, artystyczne malowidła ścienne, freski, obszerne magazyny – wszystko to świadczyło o wykorzystywaniu pałacu jako siedziby królów i władców, tak Knossos, jak i całej Krety.
Łączna powierzchnia odnalezionego pałacu wynosiła ponad dwadzieścia trzy tysiące metrów kwadratowych. W Malii, Gurne, Festa i innych lokalizacjach na Krecie archeolog Evans i jego uczniowie odkryli inne podobne miejsca. W ten sposób świat dowiedział się, że inny lud, wcześniej nieznany w historii, żył na ziemiach starożytnej Grecji jeszcze przed Grekami i pozostawił po sobie wielką spuściznę kulturową. Dziś tę kulturę najczęściej nazywa się kreteńską lub minojską. Tak więc Atlantyda opisana przez Platona mogła naprawdę istnieć. Lokalizacja wydaje się całkiem odpowiednia dla tej, którą wskazał starożytny filozof, zwłaszcza że bardzo trudno wyobrazić sobie inną dużą cywilizację, która również mogłaby współistnieć z minojską i wciąż nie zostać odnaleziona. Jak nastąpił upadek całej kultury? Tutaj opinie naukowców są różne. W wyniku badań powierzchni podwodnych nowoczesnymi metodami okazało się, że wyspy wschodniej części Morza Śródziemnego od czasów starożytnych znajdują się w wyjątkowo niestabilnej sejsmicznie strefie skorupy ziemskiej. Na Krecie i pobliskich wyspach basenu Morza Egejskiego miały miejsce trzęsienia ziemi i wybuchy wulkanów, podczas których część lądu wchłonęło morze. Naukowcom udało się ustalić, że w basenie Morza Egejskiego miało miejsce kilka silnych trzęsień ziemi, w wyniku których starożytne struktury uległy całkowitemu zniszczeniu. Stwierdzono też, że w osiemnastym wieku przed naszą erą rzeczywiście dochodziło tam do silnych trzęsień ziemi. Pałace w Knossos, Festa, Malia i Gurne na Krecie, a także na innych wyspach mogły hipotetycznie zostać wówczas zniszczone. Ponadto wybuch wulkanu Santorini na Morzu Egejskim w połowie drugiego tysiąclecia przed naszą erą doprowadził do zniszczenia wielkiej potęgi Morza Śródziemnego, której centrum znajdowało się na Krecie, dawnej kolebce najstarszej cywilizacji w Europie. Erupcja była tak straszna, że trudno sobie w ogóle wyobrazić, by ktokolwiek na Morzu Śródziemnym mógł przetrwać to piekło. Popiół wulkaniczny podczas erupcji Santorini rozprzestrzenił się wiele kilometrów od centrum wybuchu. Współcześni naukowcy pobrali próbki gleby z dna morskiego we wschodniej części Morza Śródziemnego. Okazało się, że sto trzydzieści kilometrów na południowy wschód od Santorini warstwa popiołu osiągnęła grubość dwóch metrów, a na północnym wschodzie wyspy ta sama warstwa popiołu miała około osiemdziesiąt centymetrów. Wyobraźcie sobie teraz zwykłe śnieżne zaspy i porównajcie to z ilością popiołu, która spadła na ziemię po erupcji. Naukowcom z Uniwersytetu Kalifornijskiego w U S A udało się ustalić, że najpotężniejsza erupcja wulkanu w historii ludzkości miała miejsce w drugim tysiącleciu przed naszą erą, na jednej z wysp Morza Egejskiego, a siła ta około dwóch tysięcy razy przekroczyła moc ataku jądrowego na Hiroshimę.
Z biegiem czasu wielu naukowców zaczęło wątpić w słowa Platona. Wśród wyraźnych dowodów przytaczano argumenty dotyczące wysoce literackiego opisu Atlantydy. Prace filozofa szczegółowo relacjonują powstanie starożytnej cywilizacji, w budowie której miał brać udział sam Posejdon. Jeśli więc ta część była czystym wymysłem, to dlaczego reszta miałaby być prawdziwa? Zwłaszcza że Platon mógł stworzyć w swoim dziele coś nieistniejącego, a potem logicznie uzasadnić, dlaczego nie da się tego znaleźć. Co ciekawe, filozof szczegółowo opisał też erupcję wulkanu Santorini. Właśnie dlatego przez bardzo długi czas archeolodzy mogli polegać tylko na słowach Platona. Wykopaliska i poszukiwania zaginionego lądu miały jednak miejsce nie tylko w Grecji. Opierając się na różnych odniesieniach do Atlantydy w starożytnych dziełach wielu myślicieli, archeolodzy wciąż znajdowali inne, domniemane lokalizacje starożytnej cywilizacji na Oceanie Atlantyckim. Pod koniec lat siedemdziesiątych radziecka ekspedycja badawcza szukała Atlantydy trzysta mil od wybrzeży Portugalii, między częścią kontynentalną a Maderą. W marcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku przedstawiciele Z S R R ogłosili odkrycie podwodnych ścian i kamiennych schodów na dnie w konkretnym rejonie Atlantyku. Istnieją też bardziej nietypowe, oryginalne wersje pochodzenia zaginionej cywilizacji. Jedna z hipotez głosi, że zaginiona Atlantyda to tak naprawdę dzisiejsza Antarktyda. Wersja ta opiera się na artefaktach kartograficznych, które rzekomo powstały na podstawie dziesiątek starożytnych map przypisywanych cywilizacjom z rozwiniętą nawigacją, które istniały ponad piętnaście tysięcy lat temu. Hipoteza ta została szczegółowo opisana w książce pisarza Grahama Hancocka Traces of the Gods. Według autora Antarktyda została przesunięta na biegun południowy w wyniku przesunięcia litosfery, zaś wcześniej znajdowała się bliżej równika i nie była pokryta lodem. To założenie wydaje się jednak sprzeczne ze współczesnymi poglądami naukowymi dotyczącymi ruchu geologicznego kontynentów. Ponadto w szesnastym i siedemnastym wieku wielu odkrywców lubiło przypisywać różne pochodzenie Atlantydzie, łącząc je czasami z Brazylią, ale i z Wielką Brytanią. Być może Atlantyda naprawdę istniała i nie ma znaczenia, kto dokładnie stał u początków tej cywilizacji i co spowodowało jej zniszczenie. Liczy się to, że szereg niezbitych dowodów podpowiada nam, jak wielu rzeczy nie wiemy jeszcze o Ziemi. Większość naukowców postrzega historię Atlantydy jako typowy mit filozoficzny Platona, który nigdy nie chciał pokazać swoim odbiorcom żadnych konkretnych faktów na ten temat. Jeśli chodzi o zniszczenie Atlantydy, to wydaje się dość oczywiste, że po stworzeniu takiego fikcyjnego miejsca Platon musiał je potem zniszczyć, dla zachowania pewnej wiarygodności. Całkiem możliwe, że za jakiś czas z wykorzystaniem nowoczesnych technologii będziemy w stanie ostatecznie rozstrzygnąć kwestię istnienia Atlantydy.
To wszystko na dziś. Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, dajcie znać w komentarzach poniżej. Do zobaczenia wkrótce!